Piekło kobiet to widzimy, że jest teraz, jeśli chodzi o kwestie związane chociażby ze służbą zdrowia.
To zaraz będziemy rozmawiać o tym.
Więc na pewno tutaj liczyłbym na wsparcie kobiet, które protestowały wtedy przeciwko władzy Zjednoczonej Prawicy, żeby te kobiety zawalczyły w ramach swoich sympatii politycznych wobec chociażby rządu Donalda Tuska, aby te kobiety zawalczyły o porodówki, aby te kobiety wskazały większe i mocniejsze finansowanie służby zdrowia. Jak kobieta, odnosząc się do tego wątku pierwszego, zgwałcona, ma pójść na policję i zgłosić swoją sprawę, do czego często kobiety są zachęcane, żeby nie milczały, tylko żeby przedstawiały te argumenty.
Tak, do kolegi od wody swojego oprawcy, tak?
Dokładnie, skoro organizacja, instytucja, która powinna cieszyć się zaufaniem, nie potrafi posprzątać u siebie tego typu działań. Często widzimy, że chociażby w środowiskach prawicowych Prawa i Sprawiedliwości pan prezes Kaczyński słynie z tego, że takie sprawy wyjaśnia w ciągu 1-2 dni. Sprawy personalne, bo wiarygodność środowiska musi zostać zachowana, nawet jeżeli pojawiają się sytuacje, które trzeba wyjaśnić. Często są członkowie partii zawieszani. No tutaj brakuje mi takiego elementarnego podejścia, takiej sprawiedliwości społecznej, że zawieszamy, odwołujemy, nic nie martwcie się, policja dalej cieszy się renomą i jesteście bezpieczni.
Ale panowie, ja dlatego zaczęłam